W tak dużej grupie jeszcze tego zadania nie robiłem. Mam nadzieję, że nie potrwa to bardzo długo. Eee, to może co? Zobaczymy na razie, ile nas jest. Razem ze mną. Ja powiem numer jeden. Kończymy na, na tobie, czyli ty powiesz ostatni. Dobra? Lecimy tak jak zegar. Jeden.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Jest nas dwadzieścia pięć osób. To myślę, że nam się powinno, powinno to nawet udać.
Pętla sobie cały czas wisi podczas zakładania.
Tak. Cały czas tu jest pętla. Hmm?
Aha, dobra. Okej, już rozumiem.
Do tego są jeszcze inne obiektywy. To jest obiektyw zoom, tak jak w aparatach fotograficznych. Że
Elwira! <laughs> Tak. Coś jeszcze?
Ile masz lat?
Y, dwanaście.
A powiedz mi, yy, co, dlaczego przyszłaś na te warsztaty?
Y, ponieważ mnie bardzo zaciekawiły i bym bardzo chciała się dowiedzieć różnych rzeczy.
Jakich?
Y, na przykład właśnie jak y, się kręci filmy i dowiedzieć się, jak zostać aktorką.
Żeby...
Cześć!
Na razie nie grasz, nie? I ty się tak... Jestem poza planszą, nie widać. I, i wiesz co ty rób? Wiesz co rób? Chodź tak na kucku, pod, tutaj pod tym, okej?
Kamerko, teraz idziesz się huśtać na huśtawkę. Trzymaj. Cześć! Właśnie kamerka się huśta. Huśtamy ją z Kasią.
Nie, bo przysz...
To może niech pani mi zrobi takie z imieniem, że tam coś...
Że co?
No takie jak tam wyrąbania.
No to tak, ale po prostu... Co ty byś chciała od tych warsztatów? Co ty byś chciała u siebie zmienić w, w swoim życiu?
Po tych warsztatach chciałabym nauczyć się dobrze kręcić film, ale też występować w tym filmie jako aktorka.
Dzień dobry! Witamy w reportażu o Wiktorii Dzidy. To jest właśnie Wiktoria Wójcik, moja koleżanka.
Przedstaw się, powiedz coś o sobie.
Nazywam się Jakub Janiak. No, mam jedenaście lat.
I tyle. <laughs> No dobrze, powiedz mi, a jaki ty byś film chciał nakręcić?
Może dokumentalny.
Wow, dlaczego dokumentalny?
No, Łódź jest ciekawym miastem i można byłoby coś nakręcić.
Piotrek, to trzeba wypełniać.
Dokumentalnie, tak?
Tak.
To powiedz całym zdaniem, że chciałbym nakręcić.
Chciałbym nakręcić film dokumentalny. O Łodzi.
Jestem Bronek Wróblewski.
Co prawda ono jest nieco za wysokie, to światło w stosunku do dali.
Chcę zostać żołnierzem.
Nie będziemy tego ruszać.
Gram na flecie i,
To jakby sugeruje, jakby był jakiś strop. Jasne, powinno być trochę niżej. Ale patrzcie, no można regulować to
i lubię grać na konsoli do gier.
Dobra, a powiedz mi, a co robi twój tata?
światło ustawianiem klasy. Widzicie, co się dzieje?
Mój tata jest filmowcem, operatorem, czasami reżyserem.
Rosną cienie. Widzicie, rosną cienie, nie?
Mhm.
Ogólnie pracuje w filmie.
A dlaczego ty nie chcesz pracować w filmie? Chcesz być żołnierzem?
Zobaczcie, i to jest światło miękkie.
Uważam, że to dobry zawód.
Ono jest dlatego miękkie, bo pali taką dużą
Żołnierz.
Tak.
powierzchnię.
Dlaczego?
No dlatego, że się broni kraju i innych krajów, nie tylko swojego.
O. Zobaczcie, zupełnie inne światło, widzicie ostre światło.
Aha, i ty chcesz bronić kraju?
Mhm.
Jakie mam tutaj szczegóły na czole, na ustach, włosy, to jest
To znaczy, że co, że te warsztaty ci się nie podobają?
Mm.
zupełnie inne światło.
Y, podobają mi się. No, trzeba być ogólnie w różne dziedziny wykształconym.
Natomiast jak świecę światłem właśnie
Tutaj, po schodach. Tak.
Kasia.
Zderzyły się.
U mnie się zderzyło, poszło. Super. Mhm. I od tej pory każdy może znowu zrobić jeden unik i jedną blokadę. Drugi impuls wysyłam. Uwaga, czujnie. Zniknął.
Tutaj proszę. Skrzyżowały się nad twoją głową dwa impulsy. Nie, to ty, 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 ty nie musisz robić, to my się musimy złapać. I dwa impulsy się skrzyżowały nad głową yy, Elwiry.
Tak, słuchajcie, teraz same impulsy już bez blokady i bez uniku, dobra? Sprawdzimy czujność. Uwaga, wysyłam impuls. Zmiana w parach. Teraz auta, które... Teraz auta będą kierowcami, dobrze? Wszystkie auta na środek. Tosiu, chodź, chodź.
Teraz ty jesteś autem, tak?
Nie! Kasia! Powiedz coś. Powiedz coś. Dobra. No, powiedz.
Jak na scenie.
Powiedz coś.
Tak.
Co jeszcze odrzucamy? Którą plagę? Bo plag mieliśmy kilka. Mieliśmy plagę zombie w manufakturze, mieliśmy plagę rodziców i plagę dorosłych. Obrzucamy.
Tak.
Okej.
Ale co, gryziemy?
Uwaga, wszyscy jabłko do góry na trzy, cztery!
A powiedzcie, jakie mamy plany kadrowe. Od najbliższego. Kto wie?
Detal.
Poczekaj, Bronek. Bronek mówi detal. Co to jest detal, dzieci?
Na przykład
Ale ty nie mówisz już, kto inny.
Na przykład
Na przykład kawałek o, twarzy, który jest tylko widoczny.
Mhm. Mhm. I co jeszcze może być detalem?
Jakaś mała część.
Jak już wiemy, co to jest detal, to następny kadr, następny plan, który jest nieco szerszy i opowiada o człowieku. To co to jest za plan?
Zbliżenie. I to jest jak portret.
Albo portret kogoś siedzącego na, na krześle albo na tronie. To też są portrety, ale one nie są zbliżeniami. W związku z tym określenie portret nie jest precyzyjne. A jakie sobie przypominacie portrety? Poczet królów polskich malowany, wiecie przez kogo?
Jana Matejka.
Tak jest. A wiecie, jak to się stało, że on namalował ten poczet? Wręcz otwierano czasami grobowce naszych królów na Wawelu po to, żeby zobaczyć, jak mniej więcej oni wyglądali. Jan Matejko był jednym z tych, którzy uczestniczyli przy tym. I dlatego wiedział mniej więcej, jak wygląda Kazimierz Wielki. No dobrze, dobrze. No to już portret mamy, trochę szerszy portret. A port właśnie, to jest dobre pytanie. Dokąd sięga portret?
To jest czarny kot.
A jaki jeszcze jest? Czerwony, zielony? Czerwony i jest zielony.
I teraz w tym storyboardzie prosiłbym, żebyście zrobiły, zrobili, zrobiły, a to jest biały X, ok? Teraz musicie wypełnić te obrazki tak, żeby powstała historia. Co się wydarzyło od tego momentu, od tego momentu do tego. Najpierw przegadajcie to ze sobą, zastanówcie się, żeby było wiadomo, co się stało. Może to, może to być bardzo szkicowo.
Najpierw, że oni zmienili miejsce.
Bo najważniejsze jest to, żebyście umieli, umieli to opowiedzieć.
Macha różdżką.
Teraz pokażę Wam, jak działa storyboard, który właśnie opisaliście, patrząc na niego. Wybierzcie w swojej, w swoich grupach jedną osobę, inną niż ta, która opowiadała, która opowie to bez posługiwania się obrazkiem, która opowie tą historię, te, która opowie tę historię.
Jeszcze raz, kiedy chcemy zrobić zdjęcie bardzo bliskie, to...
To...
To jakie to jest zdjęcie? Detal, detal, oczywiście, tak?
Tak.
A kiedy chcemy...
A kiedy chcemy?
A kiedy chcemy...
Sfilmować blisko człowieka, jego twarz, to co?
Zbliżenie.
Dobra, zbliżenie, ale ja chciałbym, żeby dziewczyny mówiły. Ostatni raz powtarzamy plany. Musicie to wiedzieć. No, do końca życia to zostanie. Uwaga, jak samo oko, wszyscy oko pokazują.
Detal.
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 Detal. Tyle.
Zbliżenie.
Tyle.
Zbliżenie.
Do kolan. Brawo. Cały człowiek.
Pełny.
Jeszcze więcej trochę. Dobrze. A wszystko z lotu ptaka?
Total!
My wcale nie mamy tego kadru, który mamy. Bo ktoś udawał tutaj cinemaską.
Aha, rzeczywiście.
Widzisz? O, i to jest twój kadr teraz, patrz. I teraz masz statyw płynny. Koleżankę teraz lekko przy... lekko przy... ale leciutko, w ogóle leciutko. Zobacz, widzisz to? Patrz, i tam dziewczyny są obok. Rozumiesz? Tu opowiadasz po prostu o tym, nie pełny plan i, i scenka. A wiesz, jak to fajnie wygląda tu? Jak jest kolor? Bomba. No, wyjeżdżasz za dekorację. Za wysoko kamera podniesiona, prawda?
Ona przychodzi tutaj, wiesza obraz i e, wtedy wraca na swoje miejsce, ogląda kwiaty. Wtedy e, Kasia wychodzi stąd i wtedy dopiero się zaczyna, bo jak ona wchodzi z boku, to nie wiadomo skąd. Lepiej, żeby stąd się brała. Ja wtedy mogę zrobić takie fajne wyostrzenie na obraz i na nią.
Przepraszam?
A słuchajcie, zrobiłyście już to? Jak będziecie gotowe, to mówcie tak. Szanowny panie Bartek, to był Jason, tam wtedy nastawiał uszu. I mówi, kamera numer jeden jest gotowa do
Nazywam się dziecko. A miejsce, w którym mieszkam, nazywa się dom. W domu mieszkają rodzice.
Rodzice to są tacy ludzie, którzy mają mnie.
Dziecko.
Nasz dom jest w kamienicy, a kamienica jest w Łodzi.
Rodzice śpią, bo muszą, bo pracują, bo odpoczywają.
Dziecko to mały dorosły.
Dorośli biorą się z małych dzieci.
Łódź to miasto, w którym mieszkam. Jest rozkopane jak kopalnia górnicza.
Nie wygląda za ładnie, ale i tak mi się podoba. Maszyny są po to, żeby ułatwić życie człowiekowi. Gdyby nie maszyny, świat nie byłby taki jak teraz.
Ciszej, ale też strach. Wszyscy boją się czegoś innego. Strach. Wszyscy boją się czegoś innego. Ojej, ojej, ojej. Strach. Wszyscy boją się czegoś innego. Uwaga. Już.
Strach! Wszyscy boją się czegoś innego.
Świetnie, go do kamery.
Strach! Wszyscy boją się czegoś innego.
Do kamery i nie patrz tu do góry.
Mhm. Strach! Wszyscy boją się czegoś innego.
Pięknie, mamy to. Czyli ostatni raz powiedz.
Strach! Wszyscy boją...
Nie, to jest złe. Do kamery cały czas. Uwaga.
Strach! Wszyscy boją się czegoś innego.
No powiedz strach. Strach. Wszyscy boją się czegoś innego. Strach. No.
Strach! Wszyscy boją się czegoś innego.
Dobra, poczekaj. Jeszcze raz.
Strach! Wszyscy boją się czegoś innego.
Powiedz strach.
Strach! Wszyscy boją się czegoś innego.
Nie.
Strach objawia się różnie. Dla niektórych straszne są pająki, a dla niektórych klauni. Najbardziej popularny strach to strach przed ciemnością. Dlatego ludzie zasypiają z zapaloną lampką.
Strach często niweczy nasze plany.
Dlatego powinniśmy go pokonywać. To jest tata Blanki. Trzy dni temu zasnął, oglądając program Wiem, co jem i co kupuję. To jest mama Blanki. Zasnęła po tym, jak przez tydzień była perfekcyjną panią.
Mamo! Mamo, no. Śpisz. Halo? Halo, babciu. Odbierz wreszcie ten telefon. Halo? Matylda? Przyjdź do mnie, proszę, dzieje się coś bardzo dziwnego. Nie pytaj, tylko przyjdź.
Scena druga, ujęcie pierwsze.
Akcja!
To jest Matylda, a to jest siostra Tosia. Ich rodzice zasnęli przy codziennych czynnościach.
Co się dzieje? Nie mogę cię zrozumieć przez telefon.
Sama zobacz.
No widzę, twój tata śpi.
Mama też, nie mogę ich dobudzić.
I co w tym dziwnego? Moi już śpią od tygodnia. Mama nad zlewem, a tata przy wieszaku.
Nie uważasz, że to dziwne?
Może... Czekaj, dzwonię do Einsteina. On będzie wiedział, co się dzieje. Cześć Einstein, mamy problem. Rodzice Blanki zasnęli i nie możemy ich dobudzić.
Coś jest nie tak. Właśnie to próbuję rozszyfrować, bo moi też śpią. Czekajcie, zaraz do was przyjdę.
Teraz wracamy sobie razem do domu. Z, y, nie, do domu, tylko idziemy do parku się spotkać z Julką. Ale nam się w ostatniej chwili zrobiło czerwone światło, ale samochody się zatrzymały, tak więc chyba zdążymy.
Gorąco!
No nie, róbcie zielone, zielone!
Ej, ale w ogóle zielono, patrz jakie są te liście.
No nie, przecież przed chwilą się zatrzymały te auta.
No zatrzymały się, bo już zostali zielone.
Ale ta pani pojechała na czerwonym, lol.
No bo ona skręca, taki jest przepis, Zosiu.
Aha.
Na ten czas wojski chwycił na taśmie przypięty swój róg bawoli. Nie, tego się nie słucha. E, gniew Achilla bogini, głos obfity w szkody, który zesłał klęsk tyle na greckie narody. To też nie. Um, wielkieś mi pustki uczyniła w domu moim, moja droga Urszulo, tym zniknieniem swoim. Nie umiem dalej. Zaraz się nauczę i wszystko powiem.